Ponad dwadzieścia trzy miliony złotych zyskały Ząbki na emisję obligacji komunalnych. Bez nich nie byłoby mowy o budowie przedszkola, modernizacji dróg czy budynków komunalnych. Obligacje są tańsze niż kredyt. Jako lokata może skuszą też mieszkańców, gdy pojawią się na giełdzie papierów wartościowych. Na razie jako jedne z pierwszych zostały tam autoryzowane na właśnie utworzonym, pierwszym w tej części Europy, rynku obligacji samorządów i firm.
Największy problem rozbudowujących się w różnych kierunkach Ząbek?
Przede wszystkim to drogi.
Większość wymaga tak naprawdę ułożenia, już nie mówię o remontach. W zimie albo podczas jesieni tutaj nie da się żyć. Gumiaki albo samochód terenowy.
Dzięki pieniądzom z obligacji ta obwodnica Ząbek budowana ze środków z różnych źródeł powinna być ukończona jeszcze w tym miesiącu. Skończą się korki na jednej z głównych ulic miasta. Na remont czekają ulice Maczka, Wolności, Langiewicza. Lista jest długa. A na tym osiedlu drogę trzeba dopiero zbudować. Podobnie jak tunel pod torami, który rozładuje korki w okolicy dworca. Ząbki wolały obligacje, bo okazały się tańsze niż kredyt i elastyczniej można nimi gospodarować.
Jeżeli bierzemy dużą pulę obligacji, jedna inwestycja okazała się tańsza, druga nieco droższa, w bardzo łatwy sposób możemy przenieść środki z obligacji pomiędzy tymi inwestycjami.
Pieniędzy z obligacji na wszystko nie wystarczy, ale to najnowocześniejsze na Mazowszu przedszkole dla ponad trzystu dzieci na pewno zostanie otwarte w lutym. Miasto nie boi się zadłużenia, bo sięga ono czterdziestu procent budżetu przy dopuszczalnych sześćdziesięciu procentach. Co więcej, autoryzowanie obligacji na giełdzie papierów wartościowych przydało miastu wiarygodności.
Chodzi przede wszystkim o uwiarygodnienie, o transparentność. Bardzo istotnym jest również element marketingowy.
Gdy obligacje Ząbek będą emitowane, będzie mógł je kupić każdy, zamiast na przykład lokaty bankowej. Na Mazowszu obligacjami łata budżet kilkadziesiąt samorządów.